Witajcie z Chilecito w Argentynie. Każdy ma swój Dakar, my dziennikarze mamy go także. Nasze auto zepsuło się, klocki hamulcowe. Duży problem, ponieważ jesteśmy pół dnia opóźnieni w stosunku do rajdu. Problem polega na tym, że jesteśmy opóźnieni od 36 godzin. Najpierw w Salcie, 600 km stąd, próbowaliśmy naprawić te klocki i tam w takim starym zakładzie, w takim typowym latynoskim zakładzie, gdzie czuć ten 20-letni smar, gdzie widać te wszystkie Dacie, te wszystkie Peugeoty, Citroeny, stare z lat 70., 80., wykorzystywane na części, próbowano te klocki naprawić. Naprawiono. Tyle, że powiedziano nam, słuchajcie, to jest wszystko na słowo honoru, znajdźcie lepszy zakład w Chilecito. Teraz jesteśmy w tym lepszym zakładzie, nasze klocki niebawem zostaną zrobione tak, jak należy, a my znowu wyruszymy w pogoń za rajdem. Kolejne 500 kilometrów raptem do San Juan. Mamy nadzieję, że w końcu uda nam się ten rajd dogonić, a cała historia naszej pogoni już niebawem w Onecie.